Skanuję.
Aha, chuj z nim. Czekam w oknach.
Zrozumiałem przekaz.
Aha.
Rzuca smoka na wyjście.
Drugi cofnął do niego chyba, wiesz? Kurwo, giń. Ja spierdalam.
Chyba do ciebie cofnął ten drugi.
Możliwe, ja spierdalam mojemu zeta.
Ten co kurwa kałacha wziął, postrzelał.
Dam słowa na okno. O, bo jest tam!
Kurwa, gdzie?
Małe!
Ja pierdolę, myślałem, że w oknach kurwa pikują, nie? Bez kitu. Ja myślę nagle, że ty mówisz, no sprawdzę jeszcze w oknach, a teraz patrz, jest tam kurwa, no to się odwracam w okna, patrzę, a ty strzelasz w małe, ja pierdolę.
Jeszcze asysta na chłopie złapałem. Ty, wiesz co jest najlepsze, że strzelałem przez szczelinę i gościu siedemdziesiąt osiem dostał, nie?
trzydzieści trzy w dwóch. Kurwa, jaki zawał miałem na tym silosie, jak mi dupsko
<laughs> Ja zapomniałem, jak go zobaczyłem.
wystarczyło. Głębokiego teraz kurwa rzucimy. Zobaczymy, co tam wyjdzie.
Dostał, dostał, dostał. O kurwa.
<laughs> Co im? Kurwa ma co w linii stanęli. Co im wjechał tam teraz, kurwa? Jeszcze głowę dostałem z piny jakiegoś.